Herbata Oolong jest słynną chińską herbatą. Zawiera kofeinę, dlatego nie poleca się picia jej przed snem. Przedstawiona w filmie herbata pochodzi z Tajwanu. Do jej przyrządzenia używa się ceramicznego lub porcelanowego czajniczka i filiżanek. Czajnik z terakoty także spełni swoją rolę, ale to tworzywo często przesiąka aromatem znajdującej się w środku herbaty. Oolong należy do lekkich herbat, dlatego łatwo przyjmuje smak herbat parzonych wcześniej w tym samym czajniczku terakotowym. W ten sposób oczyść gorącą wodą naczynia, których użyjesz do parzenia herbaty. Wsyp 5 gramów herbaty oolong do czajniczka. Następnie wlej wodę o temperaturze 95 stopni Celsjusza, aby oczyścić herbatę. Wylej wodę. Ponownie wlej gorącą wodę, aby przygotować herbatę. Można podawać ją bezpośrednio po zaparzeniu lub odczekać 1 lub 2 minuty, aby nadać herbacie mocniejszy smak. Przed podaniem przelej herbatę do innego czajniczka, używając filtra, który odcedzi liście. W przypadku wysokiej jakości herbaty można ją zaparzyć nawet 5 razy. Myjąc czajnik, skorzystaj z patyczka lub łyżki, aby usunąć liście. Następnie wypłukaj czajnik gorącą wodą. Nie używaj żadnych środków czyszczących ani mydła.